Mi się tutaj podoba. Yy, przed chwilą właśnie zorientowałam się też, że yy, na tym stadionie, no tutaj prawdopodobnie jest pewnie nowszy, nowszy tartan niż pięćdziesiąt lat temu, ale pobiłam właśnie ostatnio rekord Europy, który był pobity w Monachium. Zorientowałam się właśnie chwilę temu, więc tak, to jest taki ekstra, nie wiem, ciekawostka i takie o wow, <laughs> jestem w tym samym miejscu. Więc no, podoba mi się ten stadion. Myślę, że tutaj będzie szybkie bieganie. Na pewno jestem pewna siebie, trochę wstrzymuję jeszcze moje emocje, no bo start mój będzie dopiero na koniec zawodów, dopiero w ostatni dzień zobaczycie mnie. Eee, więc mam nadzieję, że przez te pierwsze dni po prostu wdrożę się trochę w tą atmosferę, pokibicuję, zobaczę, o co chodzi i już wyjdę ostatniego dnia po prostu z wielką, nie wiem, motywacją, chęcią i po prostu pokażę, na co mnie stać. Sama nie wiem, jak będą wyglądać teraz moje treningi, no już jakby nic więcej się nie da zrobić, już cała praca jest zrobiona, forma jest, więc trochę trzeba postawić na tą regenerację, taki odpoczynek, no wiadomo, parę mocniejszych, może nie, że mocniejszych, ale parę takich płotkarskich treningów jeszcze mnie czeka. Może nie wiem nawet czy parę, ale z jeden, dwa na pewno. Yy, więc po prostu skupić się, żeby teraz wszystko szło dobrze, zadbać o siebie i to jest teraz najważniejsze. Staram się myśleć tylko o pozytywach. Yy, ale no to jest taka konkurencja, że trzeba utrzymać koncentrację od startu do mety. Tu nie można sobie pozwolić na jakieś wyluzowywanie na dystansie. Yy, więc no tak jak mówię, no, cały bieg trzeba pobiec na maksa w półfinale i, i mam nadzieję, że to mi da bezpieczne przejście do finału, a w finale to jak już będę, to na maksa, nie myśleć o niczym naprawdę, po prostu iść na maksa i, i zobaczymy, jak to się skończy.